Dwa symbole niemieckich strzelców górskich na jednej fotografii. Szarotka alpejska na czapce żołnierza po lewej oraz Gewehr 33/40 T, czyli krótki karabinek systemu Mausera na ramieniu żołnierza po prawej. Broń miała metr długości. 11 cm mniej niż standardowy oręż niemieckiego piechura, czyli Mauser Kar98k. Co ciekawe, Gewehr 33/40 T, ten egzemplarz zdobyli Amerykanie, nie był konstrukcją niemiecką, a czechosłowacką. Nasi południowi sąsiedzi uruchomili produkcję krótkiego Mausera w zakładach Zbrojovka Brno w 1934 roku z myślą m.in. o żandarmerii wojskowej. Krótki Mauser otrzymał miano wzoru 33. Do zajęcia Czechosłowacji przez Niemcy w 1939 roku powstało nieco ponad 25 tysięcy egzemplarzy. Hitlerowcy postanowili kontynuować produkcję broni przede wszystkim dla piechoty górskiej. To ze względu na niewielkie rozmiary i małą masę karabinka. Podczas II wojny światowej w okupowanym Brnie powstało ponad 100 tysięcy zmodyfikowanych karabinków wzór 33, zwanych w niemieckiej armii Gewehr 33/40 T. T od słowa Czechisch, czyli czeski.